Cześć, witajcie. Dziś troszkę nietypowo zaczynamy Skipper T V wieczorem, a nie, a nie rano lub w południe. Dzisiaj będą tylko aktualności pogodowe. Pogoda się troszkę zmienia, więc warto o niej powiedzieć. I tu już nie będziemy się długo zastanawiali, tylko zaczniemy za chwilę naszą o, prognozę pogody. Ok, sprawdzę jeszcze, czy wszystko jest ok. Czy to działa, czy nie działa. No, sekundkę. Coś tutaj. No dobrze, powinno być ok. Na wszelki wypadek jeszcze sprawdzę, kochani, bo to ostatnio, ostatnio sprawia mi parę psikusów. E, parę psikusów sprawił mi sprzęt. Dajcie mi chwilę. Zobaczymy, czy, czy jest. W telefonie sprawdzam. Sekundka. No coś jest nie tak właśnie. Coś jest nie tak, bo właśnie widzę w telefonie, że sekundeczkę, dajcie mi chwilę. Dobra. Powinna być już za chwilę. Powinno być dobrze, czy nie? O, jak. No coś jest nie tak.
Nie, no już powinno być dobrze chyba. Jeszcze dajcie sekundkę. Tak to jest niestety, jak się robi takie rzeczy na żywo. Dobra. Okej. Dobra. <clears throat> Słuchajcie, przede wszystkim jest e, ostrzeżenie o możliwości burz e, w Chorwacji i w nocy i, e, i rano może być mgła. E, I teraz tak, to jest prognoza oczywiście na dwadzieścia cztery godziny. Dzisiaj jest godziny dwunastej U T C, e, czyli jutro do dwunastej. E, Północny Adriatyk, wiatr zmienny bardzo, e, jutro przeważnie south-east, southwest cztery do dwunastu, morze dwa do trzech, osłabi się na jeden do dwóch, widzialność pięć do piętnastu. W nocy jutro gdzieniegdzie mogą być zamglenia do, ograniczające widoczność do jednego kilometra. Możliwość opadów i burz. Środkowy Adriatyk, wiatr e, zmienny cztery do dwunastu, morze dwa do trzech, osłabi się na jeden do dwóch, widzialność dziesięć do dwudziestu na nocy, w nocy. E, o, przepraszam, sekundkę. A widzicie, klienci dzwonią. Rzeczywiście jesteśmy na żywo. Jedna chwila, skończymy, Skipper T V odbierzemy. Dobrze, teraz popatrzmy sobie na e, Aladyna. Aladyn, e, północ, popatrzmy, wtorek, dzisiaj, e, dwudziesta pierwsza, wiatry południowe, południowo-wschodnie e, do dziesięciu metrów na sekundę. E, I co dalej? Dalej niby troszkę się osłabia, ale jeżeli ktoś by dzisiaj chciał stawać w nocy na kotwicy i, i czy na boi, raczej powyżej pół małego Losinja chowałbym się w zatoki, które są osłonięte od wiatru wschodniego. Tutaj wyraźnie poniżej jest teoretycznie bezwietrznie, ale cały czas, popatrzcie, trzecia U T C cały czas tutaj wie, o, już się nawet o szóstej nad rano, czy koło ósmej rano wiatr się będzie zmieniał i będzie zaczynał wiatr z południa. I środa to samo, wiatr już na północy wieje wyraźnie z południa, dwunasta, piętnasta U T C i on cały czas rośnie. Niby jeszcze nic, ale, ale już popatrzcie, idzie zło. Idzie zło i już w nocy, e, uwaga, w nocy środy na czwartek, północ, Kres, Lab, Rab, Losinj, już będzie czasami bardzo mocno wiało, nawet do siedemnastu metrów na sekundę, a w nocy już, czyli nad ranem, tu no, będą bardzo silne porywy. I tak naprawdę, uwaga, z czwartku na, na z środy na czwartek warto stać w bezpiecznym porcie. Co prawda zmieniało, ale południowy A dziewiąta U T C, popatrzcie, Armagedon. Armagedon. Dziewiąta, a dwunasta U T C, tu już się Mateusz spokoi. Nie wiemy. Czy będzie tak mocny Armagedon? Nie wiemy. Yy, I dalej. Tu zobaczcie, jak się mocno zmienia. Południowe wiatry cały czas. Czwartek. W no, wieczorem, dwudziesta pierwsza U T C, południowe. Tutaj też bym raczej stawał z czwartku na piątek, kochani, w marinie. Nie stawałbym raczej w zatokach i, i na boi czy na, czy na kotwicy. I piątek. Piątek trzecia U T C, szósta U T C, dalej wiatr południowy, tu na północy, dziewiąta U T C. Co prawda ten wiatr nie jest bardzo silny teoretycznie, ale już powyżej ośmiu metrów na sekundę, czyli do dziesięciu metrów na sekundę. Czyli pamiętajcie, wiejący z południa, a więc wytworzy, wzdłuż wysp wytworzy sporą falę. I to może nie być przyjemne. A piątek to dzień powrotów. Ok, zobaczmy sobie, co się dzieje dalej na środkowym Adriatyku. DHMZ-cik, osiemnasta. I tu zobaczmy na razie spokój, wiatr zmienny, tak jak mówiłem wcześniej, pogoda, wiatr północny, e, północno-zachodni. No i co? Ok, o, czekajcie, bo się zawiesiło. Jeszcze raz. Wtorek, dwudziesta pierwsza. Tu praktycznie z wtorku dzisiaj na środę jutro, praktycznie bezwietrznie. Zobaczmy, co się będzie działo nad ranem. Nad ranem też bezwietrznie, ale już, już wyraźnie widać tendencję wiatru południowo-wschodniego i jeżeli ktoś by, no to już jest późno, ale mam nadzieję, że wybraliście, jeżeli stoicie na, na kotwicy, to wybraliście e, zatoczki osłonięte od wiatru południowego, południowo-wschodniego, bo widzicie, tu już wiatr już znowu w środę o dwunastej U T C zaczyna wiać z południa, przy brzegu w Szybeniku mocniej, ale później cała środa, cała środa generalnie będzie jeszcze dość fajna według, według Aladyna. Dopiero w czwartek wiatr południowy, zobaczcie, i w czwartek wiatr typowy jugo, typowe jugo i to już będzie wiało się nawet miejscami do siedemnastu metrów na sekundę, a w czwartek dziewiąta U T C to będzie już Armagedon. Najciekawsze jest to, że tutaj zobaczcie, jest jugo, a tu będzie wiatr zachodni wiał, tu taki południowy, tu bardzo mocno będzie kręciło przez ten układ e, wirujący. Natomiast e, myślę, że mniej wtra-, wyprawni, wtra-, Boże, mniej wytrawni żeglarze niech zastanowią się, co ten czwartek będą robili w ciągu dnia, bo pamiętajcie, jeżeli ten wiatr będzie wiał wzdłuż wysp albo nawet pod skosem, popatrzmy sobie, czy cofnę się, to będzie się wytwarzała fala. Tutaj wis bardzo mocno, do dwudziestu czterech metrów na sekundę. Hvar, między Hvarem a Bracią spokojnie, a najbardziej spokojnie między Bracią a Splitem.
I niby, zobaczcie, i niby to w czwartek zaczyna co? Robić się spokojniej, ale dalej południowy wiatr. dwudziesta pierwsza wieje i mimo wszystko z czwartku na piątek uważam, że lepiej stać w porcie. I piątek niby trzecia, szósta U T C, ale popatrzmy już dwunasta, czyli ten moment, kiedy praktycznie macie być w porcie, zwłaszcza na odcinku od Biogradu do Omiša do, do Splitu, no trzeba się zastanowić, czy być może w tym porcie nie być mimo wszystko wcześniej. Niby ten wiatr jest, zobaczcie, za chwileczkę dwunasta i będzie niby ścichał, ale czy tak się stanie? Nie wiem. Trzeba być czujnym jak, jak ważka. Co mówi Windy? Popatrzmy sobie. Windy pokazuje porywy, porywy. Popatrzmy, zbliżmy troszeczkę mapkę. Tak. Środa, wiatry południowe, tutaj też kręcące, podobnie jak Aladyn, ale już zobaczcie, czwartek, czwartek, co prawda, co jest bardzo ważne, czwartek na początku, pierw na pełnym morzu, mniej tego jugo przy brzegu, ale już potem wzdłuż całego wybrzeża, czwartek i spokojniej, i niby spada i znowu w nocy silniejsze jugo i piątek, popatrzmy, według Aladyna niby, o, i dopiero po południu też pokazuje Windy silny wiatr wzdłuż całego wybrzeża. Więc jeżeli to się będzie potwierdzało jutro, to myślę, że zastanówcie się, czy nie warto być w piątek wcześniej w porcie. Burze, pamiętajcie, są, są informacje o burzach. Zrobimy sobie, odświeżmy ten radar. Niby w tej chwili nic dużego nie widać. Popatrzmy sobie na Windy. Windy, jeszcze też odświeżmy Windy. Tutaj widać gdzieś te burze, komórki idą, ale tu powolutku jakieś komóreczki niewielkie tworzą się. Bardzo ostrożnie. Słuchajcie, jeżeli będzie wiało jugo, to jugo przynie-, może przynieść jeszcze opady deszczu i może też spowodować burzę. Czasami jest tak, że jak to jugo przestanie wiać, to zacznie wiać tramontana, północny wiatr, która nie jest często e, prognozowana w tego typu modelach pogodowych. Trzeba bardzo mocno uważać. Dobrze, a teraz Grecja. Grecja tak jak było, czyli dzisiaj jeszcze troszeczkę wieje, a popatrzcie, od środy Grecja się robi już w miarę spokojna cała. I to jest dobra wiadomość, którzy pływają teraz, dla żeglarzy, którzy teraz pływają w Grecji, ale niestety ci, którzy zaczynają w tą sobotę, no jeżeli się te prognozy y, sprawdzą, To może być następny cyklon tutaj na, na, na obszarze całej Grecji. I to taki cyklon, cyklon, pamiętacie, w zeszłym roku, dwa lata temu też było tak bardzo cyklonowato, nie było to bezpieczne, no trzeba uważać. E, popatrzmy sobie jeszcze Meteo H R, e, Meteo G R, przepraszam, pokazuje w tej chwili e, tę pogodę, e, gdzie ja to ustawiłem. Naxos, popatrzmy, Naxos, cztery skali Beauforta. Oczywiście pamiętajmy, e, pamiętajmy o tym, że pytanie, gdzie jest ta stacja meteorologiczna umieszczona, w jakim miejscu. Tu pokazuje pięć Beauforta w tej chwili Naxos w następnych godzinach. Zobaczmy sobie czwartek, piątek, różnie trzy, cztery Beauforta, pięć, ale o tyle jest to fajne, że jest to znowu jakiś materiał porównawczy i stacja, która powinna pokazywać dane online'owe, aktualne warunki osiemnasta dwadzieścia, osiemnasta dwadzieścia greckiego czasu lokalnego, to no, coś nam daje to więcej informacji. Ostatnio wiele osób narzekało, że, że, że niestety, ale w Grecji, w Grecji te prognozy meteo się nie za bardzo sprawdzały, zwłaszcza u Indii. Więc jeżeli mamy dwa, może na trzy źródła, zawsze jakąś średnią możemy wyciągnąć. Kochani, to byłoby na tyle dzisiaj. Podsumowując, ci, którzy bywają w Chorwacji, uważajcie bardzo na pogodę. Grecja ma raczej spokój do końca tygodnia. Grecja ma gorzej od przyszłego tygodnia, a co Chorwacja będzie miała, to już Wam powiem dokładnie również osobiście sam z miejsca, bo tam też jestem, będę, już będę Wam nadawał na żywo. I to wszystko na dzisiaj w tej nietypowej porze. Dziękuję za uwagę wszystkim. Do usłyszenia, do zobaczenia. Żeglujcie, kochani, bezpiecznie.